Witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Jak wiecie, dzisiaj jest sobota, czyli dzień, w którym można sobie kupić piny. Więc jeszcze przed rozpoczęciem pamiętajcie zostawić suba, łapkę w górę i przechodzimy do filmu. Więc jak oglądaliście moje poprzednie filmy, to wiecie, że brakowało mi sześciu pinów. No i teraz brakuje mi trzech, bo trafiłem tutaj ten do Poco. Trafiłem no, pina, którego bardzo długo oczekiwałem, czyli tego do Byrona. Potem wam mogę jeszcze puścić dźwiękami oraz jeszcze ustawię sobie rzadkość i jeszcze ten z sercem do Barleya, więc teraz dam wam z dźwiękiem.
New customers. Give me a beat. Potential satisfaction guaranteed.
Czyli brakuje mi już tylko trzech pinów do ukończenia kolekcji, czyli za dokładnie tydzień uda mi się dokończyć, bo brakuje mi tutaj tylko tego do Nity. Brakuje mi tego do Poco. Coś, co mnie bardzo smuci, <laughs> brakuje mi tego do Daryla. Taka ciekawostka, że ostatni pin osoby, która miała wszy-, no, o, ostatni pin osoby, która była pierwszą osobą ze wszystkimi pinami, to była właśnie zaskoczona Nita, więc kto wie, może to będzie też mój ostatni pin. I ja ani tydzień temu, ani dzisiaj nie kupiłem pojedynczych, ponieważ drożej wychodzi, jak się kupi osobno trzy pojedyncze, niż jeden, no jeden z trzema pinami. Więc po prostu ich nie kupiłem, ani dzisiaj też. Ani, ani tydzień temu nie kupiłem tego Epic Pina, ani dzisiaj, aby po prostu taniej, aby taniej to kupić. Bo jakbym miał kupować trzy takie, no to by wyszło chyba tam około sto siedemnaście gemów, a no, Epic Pin Pack to za dziewięćdziesiąt dziewięć gemów, a czas, czas, który mija, jest dokładnie taki sam pomiędzy tym wszystkim, więc to i tak nie miałoby żadnego znaczenia pod względem czasu, więc dlatego to się opłaca. Nie mam pojęcia, czy cokolwiek zrozumieliście z tego, co powiedziałem, ale no, więc fajnie, że brakuje już tylko tych trzech emotek. Prawdopodobnie będę pierwszym Polakiem, przynajmniej na YouTubie, który będzie miał wszystkie Epic Piny. To znaczy nie wszystkie Epic Piny, tylko wszystkie piny z pinpaków w Brawlu. Więc to by było mega fajne. Do Eve, wiecie, już mam wszystkie te do podstawowej Eve, więc Eve już jest jakby z głowy. I też ym, powoli już dobiegamy do końca Brawl Passa, a dopiero, a nawet trzeci tydzień nie minął, więc tak trochę śmiesznie. I no nie wiem trochę, co jeszcze wam powiedzieć.
Hmm. Podejrzewam, że jutro raczej nie będzie żadnego filmu, więc może znowu zrobimy sobie jakieś kalkulacje do, ko, no, do kogo sobie dodamy punkty mocy. Więc ja na szybko włączę laptop i włączę tam kalkulator. No okej, to na laptopie sobie włączę kalkulator i teraz policzmy, jaką mamy sumę. Mamy tutaj osiemnaście plus siedemset pięćdziesiąt trzy, czyli siedemset siedemdziesiąt jeden. Dobra, i to sobie podzielę przez sześćdziesiąt od razu, czyli możemy zrobić dwanaście zakupów. Dwa, możemy kupić tysiąc dwieście punktów, tylko teraz zdecydujmy do kogo. Więc mamy po prostu, piszę sobie tysiąc dwieście, no i minus, u was tego nie widać, więc jak to się nie dziwcie. To pierwszy na pewno leci Tick, to do niego trzeba będzie dwa zakupy zrobić, czyli zostaje tysiąc. Dalej bym bardzo chciał na pewno do Penny, więc podejrzewam, że zdobędę te sześć punktów, więc na razie załóżmy, że to będzie minus trzysta, czy minus trzy zakupy. Czekaj, tak? Trzy zakupy, czy cztery? Chwila. Nie, to minus cztery zakupy, czyli jeszcze kolejne minus sto. I zostaje sześćset zakupów, nie sześćset zakupów, tylko sześć zakupów, punktów, no i nie wiem. Ym, hmm. Kogo bym mógłbym zrobić? Bo mógłbym w sumie y, jeszcze z tych punktów ko- kogo chcę zrobić na y, zrobić na level dziesiąty oprócz Gale'a, Squeaka, Bibi oraz Eve. Więc oh my goodness. Hmm. Kim ja myślę, że tak będę często grał? Chyba Tarą myślę. Więc do Tary to samo co Penny, to założymy, że zdobędę jeszcze te punkty. Nie wiem, no dobra. A jeśli jakby nie zdobędę do żadnej z nich punkty, to i tak w-, będę miał dokładnie, więc jakby biorąc pod uwagę, że zdobędę te punkty, to minus czterysta to zostaje dwieście. A jeśli jednak ani do Penny, ani do Tary nie, nie dostanę tych punktów wystarczająco, no to minus dwieście i wychodzi dokładnie zero. Więc plan jest na Tarę, Penny oraz Tika. W sumie trochę mało, bo w, po, o, ostatnio zrobiłem aż Bea, Jackie, Rico, Piper i Meg. Więc bardzo sporo. No ale trudno. Więc to chyba tyle, chodzi o ten odcinek. Mam nadzieję bardzo, że będę jednak tym pierwszym Polakiem ze wszystkimi pinami w B S-ie. Więc pamiętajcie zostawić suba, łapkę w górę i pa pa.